Jeśli kłamstwo potrafi obudzić prawdę, to kogo karzemy, kłamcy czy siebie? Pomyśl przez chwilę o sytuacji, w której milczenie chroni wygodę, a jedno zdanie wywołuje burzę. Gdy ta burza zmywa pozory, czy chcesz dalej udawać, że nic nie widzisz? Dziś opowiem Ci o mieście, które budziło się powoli, o fundacji z wielkim sercem na billboardach i z małym sercem w księgach, i o dwójce ludzi, którzy zapłacili cenę za cudze sumy. Zaczniemy tam, gdzie puls idzie w górę, a palce drżą na klawiaturze. Jest noc, a ekran świeci jak okno bez firan. Widzowie napływają, a czat puchnie od pytań. Nad tym wszystkim stoi chłopak w czarnej bluzie, który wygląda jak każdy i jak nikt. To Max i w dłoni ma pendrive.
Za 10 minut to miasto pozna prawdę o Aurorze.
Tak powiedział i odliczył do trzech jak do skoku do wody. Syreny nie były dla niego, ale brzmiały jak komentarz losu. Pliki się otworzyły, a w nich faktury, umowy, przelewy i dużo miłych słów, za którymi zawsze stoi jakaś cena. Ludzie patrzyli i czuli to znajome ukłucie, kiedy obrazek przestaje być ładny. Na czacie ktoś napisał, że to niemożliwe, a ktoś inny, że wiedział od dawna. W takich chwilach miasto dzieli się na wyznawców i sceptyków, a prawda prosi tylko o cierpliwość. Max mówił spokojnie, ale w środku nosił cudze spojrzenie, które kiedyś zignorował. Wracało do niego jedno imię, Lena. Kiedyś napisała, że coś tutaj nie gra, a on odłożył to na potem, bo potem jest zawsze wygodne. Teraz miał w ręku całą lawinę i czuł, że spadnie na wszystkich. W innej części miasta siedziała prokurator Eliza i patrzyła na ten sam live. Eliza miała twarz kogoś, kto pamięta, że prawo jest jak schody, po których spada się dłużej niż się wchodzi. Jej ojciec też spadał, gdy kiedyś odmówił miękkiej przysługi twardym ludziom. Dlatego Eliza wierzyła w zasady, bo zasady trzymają człowieka przy ziemi, kiedy wiatr dmucha w oczy.
Potrzebuję pełnych akt, a nie wściekłego czatu.
Tak powiedziała sama do siebie i zaczęła dzwonić do ludzi, którzy zwykle odbierają tylko wtedy, gdy nie mogą nie odebrać. Tymczasem Aurora wciąż wyglądała dostojnie, a jej logo błyszczało na budynkach jak medal za dobre wychowanie. To była fundacja, która ratowała dzieci na plakatach i reputację w bankach. Jej rzecznicy lubili słowo przejrzystość, zwłaszcza gdy nikt nie pytał o rachunek.
W tamtą noc wszystko zaczęło pękać i trzaskać, jak świeże szkło pod zbyt gorącą herbatą. Max znał reguły gry w sieci i wiedział, jak trzymać uwagę. Wiedział, gdzie postawić pauzę, żeby nikt nie odszedł. Wiedział też coś jeszcze, bo pod stosem prawdziwych papierów schował jeden, który nie miał prawa istnieć. Ten jeden papier miał otworzyć drzwi do reszty, jak nielegalny klucz, który pasuje, bo ktoś go podpiłował. Jeśli zapytasz, czy to było mądre, odpowiem prosto, to było skuteczne i kosztowne. Eliza dostała pierwsze zgłoszenia na linię i pierwsze zarzuty wobec Maxa w tej samej godzinie. Jedni mówili bohater, a drudzy mówili kłamca, jakby to były dwie osoby, a czasem to jest jedna. Max czytał czat i czuł, że się rozdwaja, bo chciał powiedzieć wszystko, ale wiedział, że jedno zdanie przewróci cały stół. Dzwonek telefonu zadźwięczał jak przypomnienie, które ma swój własny termin.
Mój dom nie przetrwał tej ich dobroci, a moja córka przestała mówić, czy to o to chodziło.
Tak powiedziała matka Leny krótko i bez łez, bo czasem łzy idą już innymi drogami. To zdanie trafiło w Maxa jak zimny oddech w kark.
Zrobię to porządnie i zrobię to do końca.
Tak odpowiedział i jeszcze mocniej ścisnął pendrive, jakby to była ręka kogoś, kogo zawiódł. Po tej nocy zaczęły się krótkie cykle napięcia i ulgi, które trzymają widza przy ekranie i człowieka przy życiu. Najpierw niepokój, bo do Maxa przyszły pogróżki krótkie i brudne jak wiadomości, które wycierają sumienie. Potem ulga, bo ktoś anonimowy podrzucił mu grube księgi rachunkowe z pieczątkami, których nie da się tak łatwo wymyślić. Potem znowu niepokój, bo Eliza położyła na biurku listę plików i wskazała jeden, który pachniał jak świeża farba.
Tu się nie zgadza metadane i skrót pliku, a reszta się zgadza aż za bardzo.
To było zdanie, które mogło zabić całą sprawę albo ją oczyścić i zależało od tego, kto je wypowie i kiedy. Aurora odpowiedziała jak zawsze uśmiechem i zestawem gotowych zdań, które brzmią jak kołysanka dla dorosłych.
Naszą misją jest ratowanie dzieci i pomoc najsłabszym, nie damy się wciągnąć w brudną grę pomówień.
Tak powiedział rzecznik, a miasto na chwilę przytaknęło, bo kto nie lubi ładnych zdań w pięknej ramie. Wtedy przyszła kolejna ulga dla Maxa, bo była księgowa stanęła w drzwiach prokuratury i powiedziała krótko, że faktury pęcznieją jak ciasto na drożdżach, które nikt nie włożył do pieca.
Zawyżaliśmy stawki za usługi, które szły do firm, które znały odpowiednich ludzi. Każdy o tym wiedział.
Mówiła cicho, ale jej jedno zdanie ważyło więcej niż cały folder oficjalnych oświadczeń. Eliza wstała od biurka z uczuciem, które zna każdy, kto długo walczył z cieniem i nagle dotknął ciała.
Prawda była już namacalna, a jednak miała na sobie plamę od tego jednego brudnego ruchu Maxa. Ich spotkanie nie było filmowe i nie było przyjemne, było proste jak rozmowa, która musi się zdarzyć.
Wiem, że jeden dokument zrobiłeś sam, jeśli powiem to głośno, ryzykujemy wszystko.
Jeśli tego nie powiesz, utracimy siebie, a oni zostaną tak samo czyści jak wczoraj.
I tu zrobiło się naprawdę trudno, bo każde rozwiązanie miało cenę, a każda cena miała czyjąś twarz. Eliza patrzyła na Maxa i widziała młodego człowieka, który chce naprawić to, co kiedyś pominął. Max patrzył na Elizę i widział kobietę, która dźwiga cudzy ideał, choć nosi swoje rany. Zapytasz może, co jest ważniejsze, prawda czy efekt, a ja powiem, że czasem prawda bez efektu jest jak deszcz w morzu. Ale czasem efekt bez prawdy jest jak pożyczona twarz, która spada przy pierwszym pytaniu. Eliza miała w pamięci ojca, który przegrał przez cudzą wygodę, a nie przez swój błąd. Wiedziała, że jeśli zamilczy, wygra sprawę, a przegra siebie.
Powiemy wszystko i zbudujemy to od zera na czystych dowodach.
Tak zdecydowała i podpisała to swoim imieniem, które miało dla niej znaczenie większe niż nagrody i większe niż wywiady. W mieście rozpętała się gorączka, bo nic tak nie rozgrzewa tłumu jak cudze winy i własne zluzowanie. Telewizje kochały ten temat, bo daje proste tytuły i długie programy.
Kłamca, który mówi prawdę, czy prawda, która kłamie, co z tym zrobimy?
Słowa potrafią być miękkie, gdy mają przykryć twardą robotę, ale roboty i tak nie da się pominąć. Zaczęły się przesłuchania, przeszukania i ciągła walka o to, co ważniejsze, rozgłos czy rachunek sumienia. Max stanął przed lustrem i pierwszy raz od dawna powiedział do siebie coś prostego.
Zawaliłem wtedy i nie będę już uciekał.
To zdanie nie jest efektowne, ale jest skuteczne, bo zamyka jedne drzwi i otwiera inne. W międzyczasie miasto dalej żyło swoim życiem, dzieci chodziły do szkoły, a dorośli do pracy, jakby nic się nie działo i jakby wszystko się działo. Każdy skandal ma swój rytm, szybkie bębny na początku i cichą trąbkę na końcu. Tu jednak bębny wracały, bo w archiwach znajdowały się kolejne pęknięcia, a każde pęknięcie prowadziło do nowej sali. Eliza z zespołem układała sprawę jak puzzle, ale to były puzzle bez obrazka, więc liczyły się tylko kształty i zgodność krawędzi. Jednocześnie prawnicy Aurory przenosili ciężar z pytania na pytającego.
Skoro jeden dokument jest fałszywy, to cały ogród jest zatruty, co z tego, że reszta rośnie prosto.
To była mowa zręczna, ale nie nowa, bo tak się mówi zawsze, gdy ktoś chwyta się gałęzi, która właśnie pęka. W sądzie atmosfera była gęsta i świeża, zarazem jak powietrze przed burzą.
Na ławie Aurora miała garnitury i uśmiechy, a za nimi długie rachunki i krótką pamięć. Na środku stanęła Eliza i powiedziała to, co wiedziała, wprost i bez ozdób.
Jeden dokument został spreparowany przez oskarżonego Maxa, ujawniam to teraz, żeby oczyścić wszystkie pozostałe dowody.
Sala zrobiła się cicha, jakby ktoś wyłączył miasto na sekundę. To była chwila, w której wielu ludzi czekało na gwizd, który przerwie mecz, ale nikt nie gwizdał. Eliza znosiła ciężkie spojrzenia jak człowiek, który niesie coś kruchego przez tłum. Potem zaczęła się druga część bez fajerwerków i z ciężarem, który czuć w kościach. Weszli świadkowie, potem weszły liczby, a na końcu weszła logika, która nie lubi przesady.
Przełożeni kazali sumować dwie usługi jako jedną i podpisywać podwójnie, to wyglądało ładniej.
I znowu krótko i celnie, a sąd lubi rzeczy krótkie i celne, gdy są wsparte dokumentem, który żył wcześniej niż spór. Kiedy zamknięto akta, pewne było już, że logo nie przetrwa, a hasło trafi do szuflady z innymi nieaktualnymi snami. Wyrok był prosty i ciężki, jak dobre młotki bywają. Aurora została skazana za malwersację i utratę zaufania publicznego. Jej majątek zabezpieczono, a miasto dostało programy, które wreszcie miały działać na rzecz dzieci, a nie na rzecz wizerunku. Max dostał wyrok w zawieszeniu, grzywnę i prace społeczne nie dlatego, że nienawidzimy jego zapału, ale dlatego, że zapał nie jest paszportem do każdego skrótu.
Przyjmuję to i zacznę od tego miejsca, gdzie kiedyś odszedłem.
Tak powiedział i następnego dnia zamiatał liście przed budynkiem, w którym będzie rozdawał stypendia imienia Leny. Robił to bez kamer i bez muzyki i o to chodziło. Eliza dostała awans i kubeł zimnych słów, bo ludzie lubią prosty podział, a tutaj go nie było.
Nie zgięłam reguły, zgięłam tylko własny komfort.
To zdanie nie trafia na plakaty, ale trafia do ludzi, którzy wiedzą, że życie nie zawsze chce być czarno-białe. Kiedy kurz opadł, miasto ucichło jak po długim koncercie, gdzie bisy były krótsze niż oczekiwania. Z długiej historii zostają zawsze krótkie pytania, które nosimy przy sobie jak małe. Czy warto było kłamać, żeby ruszyć prawdę? Czy warto było przyznać się, żeby uratować sprawę? Czy warto było ukarać, żeby nauczyć odpowiedzialności? Ja powiem tak, korupcja to nie tylko kradzież pieniędzy, to kradzież sensu. I to boli dłużej. Kara ma wartość, kiedy uczy odpowiedzialności, a nie tylko daje ulgę tym, co patrzą z boku. Prawda i odwaga nie są wrogami, dopóki żadna z nich nie udaje drugiej.
A teraz pozwól, że opowiem jeszcze kilka szczegółów, które zwykle giną w szumie, a tu budują całość. W dniu po wyroku Max usiadł przy biurku i sortował wnioski do stypendium, które nazwał po prostu tak jak trzeba.
Stypendium Leny, to brzmi normalnie i niech takie zostanie.
To było ładne, bo zwykłe, a zwykłe jest czasem najlepszą odpowiedzią na cały ten zgiełk. Zanim to wszystko się zaczęło, Max chciał tylko wygrać algorytm i siebie przy okazji, a skończył na przegraniu skrótu i wygraniu sensu. Zanim to wszystko się zaczęło, Eliza wierzyła, że prawda zawsze przyjdzie w białej koszuli, a teraz wie, że czasem przychodzi zmęczona i w kurtce od deszczu. I wiesz co, to jest w porządku, bo prawda nie musi robić wrażenia, ona musi robić robotę. W tej opowieści nie ma herosów na pomnik, są ludzie, którzy oddychają i płacą bilety jak inni. Miasto przestało klaskać, kiedy przestało mieć kogo czcić, a to był dobry znak. Bo życie to nie scena z wielkim finałem, tylko długi spacer, na którym czasem trzeba przestać pozować i zacząć iść. Wróćmy na chwilę do początku i do pytania, które wisiało w powietrzu jak pranie na lince po burzy. Jeśli kłamstwo obudziło prawdę, to kogo karzemy, kłamcę czy siebie? Ja powiem ci prosto, karzemy tego, kto łamie reguły. Ale tylko po to, żeby wszyscy zobaczyli, że reguły mają sens. A potem nagradzamy to, co z tego łamania wyciągnęło naukę, bo nauka bez kary bywa tania, a kara bez nauki bywa pusta. Max dostał swoje i coś naprawił, Eliza dostała swoje i coś ocaliła, a miasto dostało lekcję, której nie zapisało od razu, bo takie lekcje zapisują się same, kiedy nadchodzi czas. Teraz kilka momentów, w których czuć tę małą sinusoidę, o której mówiłem. Najpierw ciekawość, kiedy klikasz w live, bo znajomy podsyła link i mówi zobacz, a ty mówisz tylko na chwilę. Potem szok, bo padają liczby, które w głowie składają się w prosty obraz, mniejsze dobro i większa kieszeń. Potem gniew, bo ktoś używa słowa dziecko jak tarczy, a każdy ma w sobie czułe miejsce na to słowo. Potem ulga, bo przychodzi świadek i mówi krótko, bez teatru, a teatr w takich sprawach przeszkadza. Potem niepewność, bo wychodzi na jaw skrót Maxa, a skróty pachną łatwością, która zwykle kończy się długą drogą. Potem spokój, bo ktoś mądry wybiera drogę trudniejszą i czyści stół przed podaniem posiłku. I wreszcie cicha satysfakcja, która nie jest radością z cudzego upadku, tylko ulgą, że coś wraca na swoje miejsce. Jeśli czujesz tę falę, to znaczy, że jesteś czujny i żywy, a to już dużo. Wiesz, czego się bałem, kiedy pierwszy raz usłyszałem tę historię? Bałem się, że znowu będziemy udawać, że nic się nie stało, bo to jest sport narodów i dzielnic, zamiatanie pod dywan i wietrzenie okien.
Teraz widzę, że można inaczej, powoli, bez fajerwerków i bez wielkich słów, tylko z prostą robotą, która trzyma rzeczy w pionie. To jest mój ulubiony rodzaj końca, bez fajerwerków i z porządkiem, który zaczyna się od małych rzeczy, jak nastawianie budzika na właściwą godzinę. A jeśli pytasz, gdzie tu złoto i gdzie tu ciernie, to złoto jest w uczciwości, która nie błyszczy, a trzyma, a ciernie są w skrótach, które kłują dopiero później. Takie proste i takie trudne. Wrócę jeszcze raz do Leny, bo to imię domyka krąg, którego nie widać z daleka. Jej wiadomość miała 3 zdania i żadnego krzyku, a Max wtedy patrzył w inną stronę. Dziś jej imię jest na liście stypendiów, ale jeszcze ważniejsze, że jest w jego codziennej decyzji, żeby nie pójść na skrót.
Nie cudze łzy, tylko nasza odpowiedzialność. Tego będę pilnował.
Powiedział to cicho i bez mikrofonu, a ja lubię takie zdania najbardziej. Wiem, że czasem chcesz głośnych finałów, bo głośno łatwiej udawać spokój, ale spokój wyrasta w ciszy. Wiem też, że masz w sobie odruch, żeby oceniać w sekundę, bo sekunda jest wygodna, a my mamy dzisiaj dużo wygody i mało powolności. Gdybyś miał z tej historii wyjąć jedną rzecz, weź tę, że odwaga bez prawdy jest jak maska, a prawda bez odwagi jest jak list bez znaczka. Jedno bez drugiego daleko nie zajdzie. I jeszcze coś, kara ma sens wtedy, gdy nie daje nam pretekstu, żeby poczuć się lepszymi od tych, których karzemy. Ma sens, kiedy daje komuś punkt startu, a nie tylko kreskę na czole. Z tą myślą zostawiam cię teraz na chwilę, ale nie wypuszczam z ręki, bo za chwilę proszę cię o coś prostego. Dziękuję ci, że zostałeś ze mną do końca tej opowieści. Jeśli czujesz, że ten czas był dla ciebie wart tych kilku minut, kliknij proszę lajka. Zasubskrybuj kanał, bo tu wracamy do takich historii często, ale zawsze z innym sercem i innym pytaniem. Zostaw komentarz, napisz, co sądzisz o decyzji Elizy i o wyborze Maxa. Jeśli chcesz wesprzeć tę narrację, użyj proszę kodu w prawym dolnym rogu, albo wejdź w link w opisie pod filmem i rozważ darowiznę. W opisie znajdziesz też odnośniki do innych serii, które są zupełnie inne niż ta, ale niosą podobną ciekawość świata. Do zobaczenia w następnym odcinku i życzę Ci spokojnego wieczoru oraz odwagi do prostych decyzji.